No, tym razem spróbujemy <clears throat> przerobić gniazda głośnikowe w Pionierze A siedem siedem X, konkretnie w tym moim. Docelowo chciałbym, aby wyglądało to mniej więcej tak. Jak się do tego zabrać? No na pewno najpierw musimy wymontować obecne gniazda. Są one wkręcane na takiej listwie. Tutaj z tyłu znajduje się płytka z dodatkową elektroniką. Demontujemy to. I ja sobie to wymyśliłem w ten sposób, że tak jak zrobiłem tutaj, na początek usunę stare gniazda, czyli odpiłuję je mniej więcej w tym miejscu, gdzie kończą się wejścia na banany. Gdy to zrobię, pokażę Wam, co uzyskaliśmy. No słuchajcie, odciąłem <clears throat> tamte gniazda. Wyszło mi coś takiego. No i tutaj widzicie to, co nam pozostało. Wygląda to w ten sposób. Teraz mam zamiar ładnie to pilnikiem wyrównać. Następnie nawiercić otwory centralnie w środku. Tu mniej więcej jak widzicie te kółeczka od wtryskarki. O, błyszczące. No i będziemy kombinować dalej, jak zamocować gniazda. Ja to teraz wyrównam normalnie pilnikiem, żeby to wyglądało po ludzku. No i będziemy działać dalej. Słuchajcie, no cała zabawa zajęła mi jakieś czterdzieści minut dla jednego kompletu. Tak wyszedł ten, który w tej chwili robiliśmy. No to jest ten wcześniejszy. Tutaj go troszeczkę niestety muszę jeszcze dopracować, bo tutaj pozostawały resztki. O, widzicie? To trzeba po prostu pousuwać. I to wszystko nabierze odpowiedniego wyglądu. O. W każdym razie, no, jeżeli to wszystko tutaj ładnie doczyścimy, to myślę, że nasze gniazda nadają się już do montażu do A siedem siedem. Tutaj, tak jak wspomniałem, będzie płytka, jeszcze jedna i druga. No i bezpośrednio wepniemy się w płytę zasilacza, gdzie mieszczą się przekaźniki do <clears throat> załączania zestawów głośnikowych i stamtąd wychodzi sygnał. Ech, tutaj tak Harmanik się kończy naprawiać. Dobrze, za chwilę spróbuję Wam pokazać, jak przerobić to dla innego wzmacniacza. Tak więc widzieliście, jak wygląda przygotowanie na przykład gniazd do A siedem siedem. Natomiast weźmy na warsztat jakby innego Pioniera. To są oryginalne gniazda z Pioniera czterysta pięćdziesiąt. Są one w kilku modelach w ten sposób rozwiązane, między innymi A siedemset dwa. I na czym tu polega sztuka? Więc po wyjęciu tych gniazd, abyśmy mogli swobodnie wykręcić je, musimy sobie tutaj, zwróćcie uwagę, tu jest taki rant na tym gwincie. Musimy go po prostu zeszlifować. Jeżeli to zrobicie, uzyskacie coś takiego i wtedy już bezproblematycznie możecie go wykręcić. Następnie wkręcamy w to miejsce świeże gniazda. W moim Pionierku akurat jest to zrobione w ten sposób. I całość prezentuje się tak. Ja już w ten sposób robiłem między innymi dla widzów. Tak więc metoda też jest dość prosta. Dzięki czemu znowu zachowujemy całość. Tu akurat miałem takie podkładki plastikowe, więc nie musiałem nic obcinać. I co więcej, zostaje Wam to oryginalne metalowe wyprowadzenie, ponieważ te gwinty, jak dobrze traficie, będą pasować idealnie. I po prostu usuwamy same nakrętki, reszta gniazda pozostaje i wtedy już tylko robimy modyfikacje. Tak mniej więcej to wygląda w mojej czterysta pięćdziesiątce, takiej do słuchania telewizorka. <clears throat> No, ogólnie tyle. Nie wiem, no z pewnością w zależności od modeli wzmacniaczy <clears throat> będziecie mieli trochę też inne pomysły na rozwiązanie tego tematu. Na pewno odradzam Wam wycinanie jakichś całych kwadratów tutaj, robienie jakichś wstawek, pleksy, jakiejś takiej bandytki, no bo to potem do niczego nie jest podobne. Dobra. No tyle w tym krótkim filmie. Film zrobiłem dlatego, że jeden z widzów pytał, jak taki temat można rozwiązać. Dlatego tak ogólnie zarys Wam podałem.